Witajcie! Na początku tego filmu chcę Wam powiedzieć małe takie informacje. Otóż no, ostatnio na moim kanale pojawiały się wyłącznie intra. Chcę Was za to przeprosić. Nie, nie chcę, żebyście... Nagrywam właśnie ten małe info, abyście nie pomyśleli, że mój kanał zamienił się w kanał, na którym będą tylko intra. Otóż będą normalnie odcinki w miarę regularnie, ale wiadomo, intro takie wymaga jednak trochę czasu, także, yy, także no, zajęło mi trochę wykonanie tych wszystkich intr, ale teraz już będziecie mogli yy, no, normalnie na moim kanale zobaczyć odcinki i właśnie teraz zapraszam Was do oglądania z odcinka z Blitz S G i żegnam się z Wami. Hej! Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Smorii i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj będziemy sobie grać w Blitz S G na serwerze Hypixel kropka net. Dawno Blitzów nie było, więc postanowiłam, że je nagram, ponieważ czemu nie? I dzisiaj taki krótszy odcineczek, fakt faktem, dwie areny zagramy. No i właśnie zobaczymy się już na pierwszej, moi drodzy, na pierwszej. Dobra, arenka tutaj jak widzicie się rozpoczyna. I trochę wam powiem na starcie, znaczy, no po, trochę wam powiem ogólnie na arence. Wybieram na klasę Knight ogólnie. Yy, I posłuchajcie, chcę wam powiedzieć, że ostatnio dostałam komentarz bodajże od Demisi, yy, żebym nie ściągała od wszystkich tych ziomeczków, wymyśliła coś oryginalnego, na przykład jakieś smoraczki czy inne takie. I powiem wam, że myślę, że jest to dobre rozwiązanie, żebym właśnie nie ściągała tych ziomeczków, ponieważ yy, no mi też się wydaje, że każdy youtuber tak naprawdę z tych większych, na przykład Pingwin, Blow, no i ogólnie większość tych osób yy, mówi ziomeczki, że na przykład witajcie ziomeczki, ziomeczki, co byście sądzili, powiem wam ziomeczki, konkursik ziomeczki i tak dalej, wszyscy, wszyscy mówią ziomeczki, więc yy, w sumie ja też to zauważyłam, że może fajnie by było wymyślić właśnie coś ciekawego. I teraz takie małe pytanko właśnie do was, yy, do każdego ziomeczka z, <laughs> z osobna, yy, żebyście napisali w komentarzach, co byście powiedzieli, żebym mówiła budynie, bo ja lubię budyń. Tak, ogólnie budynie. Yy, dlaczego? Bo yy, ogólnie teraz sobie, kurczę, sorki za to, yy, że mówię cały czas ich, kurczę, czy naprawdę zaraz zginę? Oj, nieważne. Yy, tak, co ja miałam powiedzieć? Aha. Tak, nie wiem w ogóle po co ja tutaj się wspinam, bo tutaj chyba nic ciekawego nie ma dla mnie, no ale trudno. I tak, bo teraz zaczynam właśnie pracować nad takim stylem kanału i yy, właśnie chcę sobie zrobić skina, budyń i te, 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 te banery, te wszystkie awatary. Może jakby mi się udało ogarnąć jakąś fajną grafikę właśnie jako budyń. E, no, To jest długa historia, opowiem wam, jak już będę miała tego skina budynia i właśnie e, w tym filmie moje budynie będę właśnie mówić budynie, bo byście sobie usłyszycie, jak to brzmi i czy by wam to odpowiadało. Po prostu nie chciałabym nikogo, nie wiem, urazić, albo żeby potem znowu było, że niefajne, że kurde, że coś niefajnego, więc, więc tak, pytanko. Dobra, no i teraz myślę, że skupimy się już na rozgrywce. Mam nadzieję, że nie było tak nudno. I tak wiem, że usłyszeliście przed chwilą info, a jeszcze tutaj pierniczyłam o takich rzeczach właśnie, yy, takich yy, A K info. No ale to, to nieważne tam. To nie, to było takie, takie związane z kanałem. Good Girl Team. E, ja tutaj teamu nie chcę. Ogólnie niedługo planuję nagrać z kimś i nie, nie piszcie, proszę ludzie. Ciągle mi ktoś pisze jakieś rzeczy typu nagraj ze mną, kiedy ze mną coś nagrasz. I mnie to strasznie wkurza, ponieważ jeżeli ja będę miała czas, nie wiem, chęci i plany na jakiś odcinek z kimś i to mogę z wami nagrać, nie? Ale nie żebyście za każdym, w każdym odcinku mi pisali, czy z, za wami coś nagram. No hello, ja też chcę trochę sam ponagrywać, trochę poprowadzić swój kanał. Ja na przykład nie lubię oglądać odcinka z kimś, wolę jak youtuber sam gra. Znaczy, no to jest sprawa oczywiście każdego indywidualna, no ale nieważne. Okej, teraz trochę wydaje mi się, że przynudzam, więc już tutaj staram się zaczynać komentować jakoś ciekawie i zapraszam was na kanały na kanał Polskiego Kaniego i na kanał Przemka. To są osoby, którym ja robiłam intra, ale naprawdę mają spoko kanały, także myślę, że mogę wam ich spokojnie polecić. Mm, tak, zapłacili mi za to. Nie no, oczywiście żartuję. Eee, tak, z czystym sumieniem wam ich polecam. Okej, tutaj mamy jakąś fajną skrzyneczkę, gdzie e, znaleźliśmy spodenki, więc to jest całkiem spoko. Myślę, że ta jedna arenka będzie dosyć długa, więc nie wiem, ogólnie właśnie dzisiaj planuję taki krótszy troszeczkę odcineczek, żebym nie miała tego tak dużo, e, żeby mi się to tak długo nie renderowało, nie, nie ten, e, jak to się mówi, nie przesyłało. E, no bo jest sz- dzień szkolny, to znaczy, że no tam wiecie, obowiązki i tak dalej i tak dalej. Tutaj ktoś zginął, mam nadzieję, że w okolicy nie ma nikogo, ale myślę, że sobie założymy klatę. Ogólnie też szukam jakiegoś fajnego miejsca do zrobienia screena tej arenki, co myślę, że byłoby spoko na mi... A nie, w sumie zapomniałam, że z Blitzów to ja miałam kontynuować jakby robienie tamtej miniaturek yy, Takich, że w każdym odcinku ta sama, chociaż czy ja wiem, wiecie, chyba jednak tutaj zrobię jednak screena, bo naprawdę fajna okazja się mi tutaj przytrafia yy, na ładnego screenshota, więc jednak będziemy robić takie miniaturki. Popatrzcie, jaki ładny widoczek. Yy, hops, screen. Yy, no, najsowo, no. Ogólnie tak, bo mam yy, pod F dwa włączenie nagrywania i tak jak yy, robię tego screena i włączam na F jeden, żeby nie było widać tej mojej łapki, no to wtedy muszę właśnie uważać bardzo, żeby nie kliknąć yy, przez przypadek F dwa, żeby, no wiecie, żeby nie wyłączyć tutaj nagrywania, bo naprawdę fajnie mi się nagrywa. No i mam nadzieję, kurczę, że nie przynudzam w tym odcinku, jak to ja mam w zwyczaju robić, że zanudzam was swoi, swoim gadaniem nudnym, jednolitym, kurde, zaraz tutaj zginę. Więc właśnie jak mówiłam, ło, udało się parę odcinków temu, że yy, właśnie zamierzam komentować bardziej żywo, więc sobie teraz to przypomniałam, że miałam komentować bardziej żywo, więc komentujemy bardziej żywo. Tylko kurczę, bo ja nie komentuję bardziej żywo, tylko komentuję szybko, no i to jest trochę bez sensu, no bo... Oj. Okej, ziomeczki, mała przerwa techniczna, ale jak widzicie, tutaj nie umiem stąd wyjść i to jest głupie i chyba tu utknęłam, no myślę, że już się raczej teraz stąd nie wydostanę. Dlatego chyba myślę, że tutaj sobie zginę. A może wygram. Two players streaming. Deathmatch. O, dobra, za chwilę deathmatch mamy. Także jednak sobie poczekam. I cholerka, ten typek jest mocno y, w ogóle wykokszony, więc no nie mam tutaj z nim za bardzo szans, więc to jest koniec. No ale fajnie przynajmniej, że udało mi się dojść do tego deathmatchu. Boom. Okej, więc to już koniec tego filmiku. Jak mogliście zobaczyć, właśnie przegrałam. No i tak nie nagrało mi się dźwięk, znaczy nie ma dźwięku na końcu i ogólnie teraz dogrywam takie jakby zakończenie, dlatego że yy, po prostu no pewna osoba mi weszła do pokoju, yy, w nawiasie babcia, yy, mi weszła do pokoju, no i właśnie nie chciałam tutaj kończyć odcinka właśnie przy niej, ponieważ nie mogłabym się skupić i bym gadała głupoty, no ale to żegnam się już z wami w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wiem, że trochę przynudzałam, no ale trudno. No i dobra, i to było na tyle z tego odcinka. Zapraszam was do innych moich filmów. I tak, dzisiaj taki odcineczek na szybko. No i po prostu żegnam się już z wami. Napiszę wam na czacie i cześć!